Zaczynamy.
No już chciałem dawno zaczynać, to nie, trzeba mnie pobić mieczem.
<laughs>
<laughs>
Zaraz znowu dostaniesz. O, o.
Elfoshandro poszło. Tu siemanko, jestem Vertez.
Siemanko, jestem Asia.
Siemanko, jestem Ulaśka.
<clears throat> I witamy was w kolejnym odcineczku z naszej mapy The Walking Dead.
Jej.
Jup.
Tak, tamto miejsce odlagowaliśmy i to tak solidnie. Znaczy ja odlagowałem.
E, boję się, że to następne też tak będzie zlagowane, ale dobra.
Tak, jestem taki zdolny. Dobra. <laughs> Nie, i nie wiem co zrobić. Chyba trzeba pójść dalej.
No, schodzimy na
Ja, ja chcę
Do
dół, nie?
tutaj.
innego bloku. No nie wiem, to jak tam,
Ja chcę tutaj.
A nie na dół?
jak tam coś znajdziesz, to powiedz.
Mhm.
Bo bym z tego bloku wyszedł.
Tak, zostaw mnie samą.
No tam już nic nie ma.
O, mam, mam piąty dziennik i mam e, jedzonko.
O, kowadło.
Hmm. Mamy noc. Nocz.
Mamy no. To sobie zostawię.
Nocz. Dobra. Ja pójdę tutaj dalej.
E, o, ingot.
Zobaczyć. Co tam?
Ula!
Co tam, Asiandro?
Ulakuje.
Ja się naprawiam.
Hmm. Jak biegnę dookoła i chyba trzeba będzie się przebić przez jakiś punkt tam.
Naprawiłam sobie.
Ja nie mam czym naprawiać. Jak się naprawia?
Musisz mieć dwa itemki takie same.
Hmm.
Nie mogę.
Tutaj chyba trzeba być.
Nie, nie mam. Nie mam tego samego.
No to musisz poczekać.
Tylko którędy tutaj wbić?
<gasps> Ula, zgasiłem światło.
<clears throat> Ej, tam gdzie chcieliśmy odcinek zacząć, to tam trzeba rozwalić, chodźcie.
Co tam trzeba rozwalić?
Tam na dole do tej dziury, pamiętasz? Właśnie zrobiłem przejście.
Nie.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
No tam zejdź na dół, tam gdzie lagi były, no nie, to tam była taka dziura, właśnie odblokowałem. Tyryt.
A tu, dobra. No i oczywiście wszystko zbieram, nie?
Nie. Dobra, dzienniczek.
A ja mam piąty.
Ochotniczek. Hmm.
Use the X. Ty, ja mam, ja mam, czekaj, ja mam X.
Ale już był użyty, bo tutaj były te, do rozwalenia.
Ale ja mam X.
Hmm. E, taki z dupełełe. Tyryt. Czekajcie, to ja może to odstawię.
Wiesz co, to ja sobie to schowam.
Pyk. Zbiorę te. I takie coś zrobię, dobra. Jest tu gdzieś woda albo coś?
Mm-mm.
Byśmy posiali.
Co my musimy zrobić?
I do no.
Jak to Duno?
<clears throat> Duno.
Wiesz. Duno.
Duno. Ktoś, ktoś, kto zebrał dzienniczek, niech przeczyta.
Który dzienniczek? Piąty?
Nie wiem, ten co wyrzuciłem.
Było instruction, head to building C, which is the hospital quarters.
Ja nie wiem.
There is someone there who needs your help. My byliśmy tam już.
Mhm.
Ale ja chętnie pójdę pohandlować tamtym typem jeszcze raz.
Bartek, jak ty wyszedłeś?
Kilofem.
Z której strony kilofa?
A z takiej pewnej jednej. Słuchaj, może tu jest przejście, niech komuś szumi bardzo.
Przepraszam, to pewnie u mnie.
Nie?
Chodź, Angel.
To nie u ciebie.
U mnie?
Angel, już otworzyłam. Chodź.
Dziękuję. Dobra, ale co my dalej mamy zrobić, bo ja ogólnie się nie orientuję całkowicie w tej w ogóle. Może chyba sobie zacznę oglądać ten serial.
Aha.
Polecam.
Ula, Ula poleca.
Tutaj mówię tak, że... Ninja!
Ale mam, miałam laga znowu.
Co robisz? Jak, czemu ty jesteś na górze?
Bo poszedłem.
Vertez.
Też już jestem.
Aj, ale mnie nie ma.
Okej, witam, skoro tak lubisz.
Ula.
Już, już cię tepam. Bartek, bij go, bo ja tepam, a Angel tepam.
Mnie nie bijcie, proszę.
Gdzie mnie bijecie, wieśniaki? Wow.
No, no, no. Proszę mi nie bić faceta, mimo że jest taki, a nie inny. Proszę go nie bić. Co ja wam poradzę?
Coś się...
To nie jego wina.
Przepraszam!
Coś się...
Angel!
Przepraszam.
Fuck. A przy, przynajmniej będę miał max z tego.
Wiesz, że zostało mi jedno serduszko.
<gasps> Jakiś murzyn!
Wow.
Z diamentowym mieczem na dodatek.
God damn it!
Kurde, znowu będą lagi, zobaczysz.
O!
Dobra.
O, więcej murzynów.
Angel, bij go!
Fuck the system.
Angel, bij ich.
Turut, turut, tut, tut, turut, tut.
Wiesz co? Może ty...
Czemu ja tu jestem sama? A!
Fuck troll.
Dobrze, zniszczyłam ten spawner.
Oh my god.
Tak, tylko że ja zginęłam.
Tylko że tam jest masakra teksańska.
Au, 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 au. Ja też zginęłam, także jak ktoś chce się tepnąć do masy zombiaków, to zapraszam do
O fuck. A little, little cheaty, bo ich za dużo.
Dobrze, jestem za. Czekaj, Angel.
Było wziąć jednak ten normal, wiecie.
Ale ktoś musiał stanąć na hard i to pięć razy.
To ty stanąłeś na hard pięć razy.
Nie?
Tak?
Nie powiem, kto się bił z kim i kto wleciał na to.
<laughs>
Nie powiem, kto kogo zapinał w tyłek.
Perep, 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 perep.
Sorry, kochanie.
Masz jakiś problem?
Te akurat, te, te akurat są proste, bo one tyle nie biją i mają słabą zbroję, więc jest łatwo zabić.
Tak.
Ha. <laughs> I like.
Dobrze, że to są, nie są te małe gówna, które tak latają w tej z powrotem.
Hmm, swoją drogą. Gdzie ja? Ale ja mam dużo tego.
Guard Tower, ja chcę do Guard Tower.
Ja zamienię to za, za karotkę. O.
Co ten Bartek tam robi?
No. Tajne, dziwne rzeczy. Opa.
<gasps> Kolejka?
Opa.
Myślałam, że kolejka. Ale tu jest ten.
Co tu szukasz?
Hint. Kitchen on staff on. A.
Zamkaj, zamkaj,
O, mam ten dziennik, który
Masz dziennik.
zamkaj.
ktoś mi zabrał. Nie, już nie chcę.
Ja też nie.
O, kolejny liścik.
Rybcia.
A po co mi papier?
Weź sobie, Angel, ziemniaczki.
Ale ja mam zim...
Ale pieczone masz?
No nie.
Hmm.
No to co bardzo bierz sobie.
I chcę rybkę też.
Weź sobie.
Hmm.
Hiper.
To jest dziwne.
Wajcha? Patrz.
Bajka jest do światła.
Gąbka.
Czemu gąbkę psujesz? Hehe.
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 To co teraz robimy?
Teraz przeczytajcie liścik.
Idziemy dalej.
To ty czytasz, bo ty masz liścik.
Nie, ja zgarnęłam. O Boże, nie chce mi się, Angel, czytaj sobie.
W ogóle Bartek, chwaliłam ci się.
Nie.
Już.
Oj, laguje ją. I to bardzo ją laguje.
No.
Tak było ja?
No.
No już tak trochę przestało, wiesz.
Jak zaczynam gadać jak... No, to już mnie nie laguje, tak?
Dobra, już jest dobrze.
No.
Mówię, że Bartek mam już dwa tła i jedno intro.
Mhm.
Gdzie wy znowu mi uciekliście?
Tam gdzie wcześniej.
O. Dzień dobry.
Siema.
Dzień dobry, dzień dobry.
O. Siema.
O, dzień dobry, ja z panem jeszcze tutaj sobie nie... O.
Nie było. Mm.
Co to jest?
Co to jest?
Hmm.
Nic nie ma. Tu też nic.
Jak zwykle fabuła z Walking Dead jakaś. Co ten Rick?
Ale tu nic. Ale tu jest wyjście.
Nic nie ma ciekawego dla mnie.
Ale tu jest wyjście.
Ktoś naciskał ten guziczek?
Tutaj. Nice and slow. We don't know what's on the other side.
Mm-hmm.
Masz książkę, zioł.
Let's get this. <laughs> Cześć.
Mam wrażenie, że my jakoś od dupy strony przechodzimy tą mapę.
Mam dobry łuk.
Widzę.
Nie.
Cię kopnę zaraz!
Ula masz, Ula masz strzałę w nodze.
Tak to jest, jak mi się wchodzi pod nogi.
Tak.
Ale w nodze.
<clears throat> Dobra.
Wiem.
Może tam mamy iść jednak.
Szczerze to nie wiem, co robić teraz. O, tu nie byliśmy. Ty.
O, widzisz?
Ten Bartek.
Chyba.
Powiem ci zaraz. Nie, tu nie byliśmy.
Gdzie ten Bartek?
Nic się nie stało. Chyba nie mam tych odpalonej takiej jednej opcji, żeby tu się takie działy rzeczy pod automat.
Ula.
Już spokojnie, ja tu widzę, że się tepasz do mnie.
Na przykład warning. Uuu.
No tu nie byliśmy.
To jest jakaś...
Mm. A, to jest the final boss.
O Boże.
No i to będzie źle.
Wyczuwam lagi.
Prepare yourself! Good luck, my friend.
Prepare your anus.
<laughs>
Co ten Bartek
Bartek!
<laughs>
okropny taki.
Bartek zbociony.
Nie. Co, przebijam się przez ścianę, która powinna się przesunąć?
A tam jest skrzynka na górze. Chce ktoś złoty mieczyk?
No właśnie nie, jak już widziałem. Dobra.
Nie.
A może o tym nie...
Set spawn. Okej. Dobra.
Ale wszystkim ustawiłeś...
Final boss. Tak. Mówiłem, że ma się przesunąć, się nie przesunęło.
Jestem.
Aha, dzięki. Dzięki. Dankeschön. Dobra, zjedzmy sobie karotki.
A! Ale to szczela!
Dlaczego mnie wybijecie z tyłu?
Ła. Ja tam nie wchodzę.
Tak bywa. Final boss. Final anus boss.
Ale brz... A, ja na razie tu zaraz zginę.
Wow. On mnie zabił, nie?
Nie wiem.
<gasps> Oh fuck!
Aha. That's what you get, you little...
For real?
Co?
Ja pizgam.
A ich jest dwóch!
Oh. To jest bez hitu.
Ta, odejdź!
Nawet nie zdążyłam. No! No zespawnowałam się przed nim i dedłam od razu. Przecież to jest...
Haha. Bo to są naćpańce, nie?
Dobrze, że wstaje dzień, to zaczną się jarać.
Nie zaczną, bo mają zbroję.
Dobrze, Angel, ale nie musiałam dostać.
Gincie.
Co?
Gincie. Dwa ostatnie bossy. Przejmujemy tą ruderę, nie? No, siema. Siema. Sie, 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 siema. <laughs>
O, ale padłam.
Gratuluję, Asiandro.
Siandro zabiło. To teraz
Ale chodzę pijana.
Teraz ja ginę.
nie zginiesz od trucizny.
Skąd wiesz?
No bo się nie da zginąć.
Co?
Co?
Lob an arrow over the top to proceed on.
Gdzie?
Jaka tabliczka jest?
Gdzie mam szczelić?
Nie wiem.
Ja chcę tam wskoczyć, bo zaraz...
Czekaj, chyba tam.
Nie.
Dzięki!
<laughs> Bo się pchasz! A siandro jest zdolne do skakania jednak. No. Dzięki.
No i ja tam nic nie widzę.
Ale jak to jest automatyczne coś, to nam się pewnie nie uruchomi.
No pewnie tak. Czekaj. Nie, to jest ogólnie automat. Dobra. A, tak, dobra. Już?
O to chodziło?
Tak?
O! Oj, oj, oj!
<laughs> Co tak mało?
Nie. Ty patrz!
Co?
Diamenty!
Diaxi, co myślisz, że mamy tam wejść?
Kolejka. Ja weszłam.
Ja wchodzę tu.
Nie, to jest ogólnie ten mechanizm.
Ale fajny.
So you beat my minions, big deal. We're the walk weak anyways. The real challenge to find me.
Jak tu wbiłaś?
The wonder. I'm crush.
O.
I'm going to crush you.
Czekaj, czekaj. Hmm.
Kliknęłam guzik. Ale nic się nie stało. To jeszcze nie koniec.
Dobra, ale coś nie działa, nie?
To musisz naprawić.
Jak?
Naprawić.
No tak.
No dzięki.
Proszę bardzo.
Kreatyw i rozbił ten obsydian.
Co to za bloczek? Ej, odejdźcie, odejdźcie, odejdźcie. Odejdźcie.
No.
No, tak.
To nie jest... Czekaj.
Bo to jeszcze nie koniec.
Co to jest za blok?
Nie wiem.
A kliknąłeś na niego prawym?
Nie.
To jest chyba command block.
Chyba tak.
A, no, no, no. <clears throat> A command bloki są wyłączone, nie? Dobra. O, dobra, jestem przy boss fight.
I ustaw set spawn od razu.
Dankeschön.
Uuu, speed.
Instrukcje. Obsługi kotleta.
Dużo tego.
Co jest w tych instrukcjach napisane?
Jest tu Asia już?
No pewnie jest, ale was...
Tak.
Dobra.
Nie chce mi się tego czytać, szczerze.
Jest.
Dobra, nie chce mi się.
Ja sobie poczytam. Dobra, nie chce mi się.
Jesus, cieszę się, że was widzę, ale nie widzę. O! To też miał następnąć, pewnie na dół. Znając życie.
Tak.
Czekaj. Tu szczytuję trochę, żeby się tepnąć.
Tepaj.
O fuck. Na pewno?
Tepaj.
Macie?
Dzięki. Ło, potki, potki.
Okej, załóżmy, że to są jakieś parkury, nie?
Ja pizgam!
Co się próbuje? Hopa! Hop. I co się stało?
Flash.
A?
Tam masz potki regeneracji, Ula, jak chcesz.
Ja mam tu szybkości.
Ale tu masz regeneracji H P na czterdzieści pięć sekund.
Czemu to nie działa?
Dobra, ja idę parkurzyć czerwony.
O masakra.
Ja nie po parkurze, bo nie umiem.
Ja też nie umiem.
O masakra. To jest jednak. Oh.
Ja nie umiem parkurzyć.
Fucking love it. Okej. Idziemy parkurzyć.
Dobra, ja nie umiem parkurzyć.
Co ten łosiu tam biega?
Właśnie nie wiem, Z W.
Aha. Dobrze, że Ula nie nagrywa nigdy. Widzowie by ją znienawidzili za to.
Eee,
<laughs>
Dobra, to ja idę parkurzyć ten. Niebieskie, bo nie...
eee, tak, chciałam powiedzieć, że ja kończę póki co.
Mhm, okej. O, jak super siebie słyszeć.
Oho, nie.
Poszła?
Dobra, dobra.
Cześć.
Pożegnajcie Ulek grzecznie.
Mhm. Asiu?
Musimy... O.
Zostaliśmy sami. <laughs>
Radek, wybacz.
Tak. Niestety, Ula nie wytrwała apokalipsy zombie. Jak to za... Byłaś już w żółtym?
Jestem niebieskim, ale czemu się tu nic nie otwiera?
A czy byłaś w żółtym?
Nie.
A, bo ja nie strzeliłem. Lolo, that fail. Co ja zrobiłem?
Ale co ja... A tam guzik jest, dobra. No i co jak guzik trafiłam, to co się zrobi?
To ci wyleci z kawałek zbrojki.
Ale nie, nie wyleciało mi nic.
Trudno.
A guzik zniknął.
Jak mogłeś guzik zestrzelić?
Co?
Czekaj. No trafiam w guziki.
O, dobra.
Znaczy, no Optifine sobie przybliżę.
Ej, bo ja tam byłem w niebieskim.
No to co nic nie mówisz?
A w czerwo- czerwonego już załatwiłaś?
Nie, bo się bałam, bo stwierdziłam, że zbyt trudny parkour.
A, okej. To ja załatwię.
Dobra, to ja się pobiję z zombieczkami w takim razie.
Aha. Dobra, oj, teraz będzie hardcore.
Jezu! Wiesz, to zawsze trochę expa, nie? Bo bardziej jak mogłam coś zjeść, to by też byłoby miło.
Co za... No co za wredne.
Jeszcze sobie pod...
Wyżej. Nie wiem, czy trafiłem, więc strzelę jeszcze raz. Wyżej. Ale cholerstwo.
LOL! Zombiak chciał mnie zabić mózgiem zombiaka.
Tak?
Tak.
Kurde. Musiałem się podrapać.
<laughs> Tak, widzowie musieli o tym wiedzieć, naprawdę, że musiałeś się podrapać.
No bo musiałem puścić. Lol, dobra, musiało teraz wylecieć. Nawet nie ma opcji. No właśnie.
A co, o co chodzi ogólnie?
Uuu. Dostałem mieczyk. Nie, bo tutaj się zbierał całą zbroję.
No to już zebrałeś raczej.
Mhm.
No i?
I boss fight jakiś.
No to gdzie ten boss fight?
Nie wiem, może powinien się odpalić?
A co to takie diamentowe coś tam jest?
Gdzie? Gdzie ty jesteś? Co z...
Tutaj.
<laughs> Też jestem tutaj, wiesz? O, dobra. O, i teraz to powinno się otworzyć chyba, nie?
Patrz, tam tak...
Coś tam trzeba teraz... A, i teraz to trzeba zestrzelić.
No, ciekawe skąd. Okej, dobra.
Co teraz?
Boss się pojawi? O, o.
Coś buchło.
No, słyszałam.
Tutaj. Tutaj mamy strzała. Okej. Okej.
To był cały boss fight?
Okay. Nie, teraz będzie. Ojej, znowu jakiś teleport. Czekaj. <laughs> G M jeden. Czekaj. Okej, jestem.
Tepaj.
O kurde.
Tepaj, tepaj.
Okej.
O matko. Co to, co to się dzieje?
Climb to sea. Snowball fight? O co chodzi?
Ale fajne to na górze na teksturpaku.
Um, co mamy tutaj robić?
Tu są jakieś sobie strzały wezmę, właśnie nie wiem.
Are you still alive? Tak. Aha.
Ale może tu coś kliknąć trzeba było, wiesz?
<clears throat> A, okej, zobaczyłem, czego nie powinienem zauważyć. He.
Czego?
Nie wiem, czekaj. Kurde. Czekaj, czekaj.
A mamy pociągnąć dźwignię, wiesz?
Chyba w dół mają być. Mamy się tepnąć na glowstone?
Czekaj, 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 wszystko. No. To wszystko. Fuck. Oczywiście. Nie da się. <laughs> Patrz, teraz wszystko odpada.
To się... A, bo to... O Jezu, to będzie spadać wieczność.
No i dobrze. <laughs> Super cliff? Co? Nie ogarniam.
Wiesz, że my mieliśmy się tepnąć tam na górę na glowstone.
Nie da się. Tam nie ma niczego.
No ale tam jest tutaj taki przycisk T P on the glowstone above.
No dobra. No bo tu nie ma konbloka.
Tepnij.
No. <laughs>
Czekaj. Half, co?
Thanks for playing. To be continue.
Jej!
Continue.
A co tu jest napisane?
Yeah.
Ha... A dzięki.
Umarłaś?
Tak.
To dobrze.
Dobrze, no dzięki, naprawdę.
<laughs> Uważaj.
Boże, już chciałam skoczyć, tak.
Mm, dobra, teraz pójdę tam na dół zobaczyć, czemu to nie wybucha.
Raczej, raczej nie przeżyję, nie? No nie przeżyłam. Are you still alive?
Ja.
Nie!
Wow.
O!
Dobre.
T N T nie bije, nie?
Eee, bije.
Ono bije.
O kurde. Czekaj, F P S-y wyłączyłem, bo chyba mam jeden F P S tylko. <laughs>
Nie wiem. Ja mam zlaga takiego dużego.
Mhm.
Nie, T N T nie bije. Nie biły.
Nie, mam zero F P S-ów.
No ja też, więc wiesz, to nic, znaczy to nic nowego u mnie, nie?
O, weszło na dwa, ale nic nie widziałem. Spoko. Ile on tam nawalił tego T N T?
Nie wiem, dużo.
Ej, masakra.
Czekaj, ja idę sobie zapalić światło w pokoju. Bo muszę się zaraz chemii uczyć, mam jutro kartkę.
Mhm, okej. <laughs>
Życzcie mi powodzenia. A kiedy to wrzucisz?
Mhm.
Tomorrow?
Nie wiem. Znaczy jutro mogę tą pierwszą część wsadzić.
No.
To już ponad godzina wychodzi tej mapy.
No tak.
I tu dalej wybucha, nie?
No, znaczy nie wiem, ja już nie słyszę wybuchów.
No. Ja ciągle słyszę.
W ogóle pierwszy czerwca.
I ciągle widzę. O, o.
Co?
O, coś tak szybciej złapało, ale to był tylko jeden F P S, okej. <laughs>
W ogóle pierwszy czerwca wypada w sobotę. Jeszcze wybucha?
No. O, o, o. Mam trzydzieści F P S, mam sto czternaście.
Zero. <laughs>
Uhu. Wow. Ja się nie dziwię, że to tak zlagowało, jak tutaj taki burdel się dzieje.
Funkcja kwadratowa. <laughs> Vertez, lubisz funkcje kwadratowe?
Nie?
Nie lubisz matematyki?
No, niestety.
A co lubisz?
Ej, tu są mega fajerwerki.
Jaki był twój ulubiony przedmiot?
E, tak. <laughs>
<laughs> Godzina wychowawcza.
No. Wow.
Albo W F.
Jestem pod mapą.
Lol.
<laughs> Żebyś ty to widziała, gdybyś miała lepszy komputer.
Gdybym miała. Możesz mi kupić, jak tak bardzo chcesz, żebym miała lepszy komputer.
Nie.
No trzy tysiące złotych, taki laptop, jaki chciałabym mieć.
Eh, słaby za trzy K laptop.
No, normalnie to bym chciała mieć taki za siedem, ale wiesz. Nie. Ten za trzy jest bardziej realny niż ten za siedem.
Jak, jakiego? Ale to tak fajnie odrzuca, wiesz? No bałwany spadać na dół.
Nie wiem, ja na razie nie żyję. Znaczy mam takiego laga, że się nawet nie ruszę.
Mhm. A te T N T cały czas przyspieszają. Woda spada. I and it's gone.
Ile jest tego T N T?
Już. Już, spokój.
Już? Weź mnie tepnij. Może mi się odlaguje wtedy.
Mhm.
Dla mnie jeszcze wybucha.
Tak?
Tak.
Eh, również nie. Podbiło mi do trzystu F P S-ów, czterystu czasem jest spoko.
Tepaj.
Już cię tepnąłem, lol.
Tak? To ja nadal mam laga.
Jeszcze raz. To zresetuj Minecrafta i sobie zobacz. <laughs>
Wiem. Jak mam mogę?
Tak, to był Big Bang.
Czekaj, od, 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 czekaj. Odzysk-, odzyskuję fesy.
I to po to była ta zbroja, żeby nie zginąć z tego, nie? Zaraz czekaj. Unbreaking. Feather Fallen. Nie, umrzyłbym, wiesz. <laughs> Ej, ale fajny parkour. Bo wybuchowy.
YouTube.
<laughs> Na YouTube. <laughs> Dobra, pożegnamy się.
Czekaj, bo ja się muszę wylogować. Bo ja na serio nic nie widzę.
Szybko. Jeszcze ci Minecraft tam bije?
No. To jest mój Minecraft. Siowy Minecraft. Ginęłam ogólnie.
Aha.
Tefaj teraz, <laughs> bo już żyję.
Ale ja cię wykikowałem? Lol.
Yy, nie, nie, bo ja zginęłam od T N T. Tefaj.
A ty masz laga. Nie, nie mogę cię tam. Weź zresetuj Minecrafta.
Już jestem.
Tak? Ale ja cię nie widzę. Haha. O, jesteś, dobra.
No teraz sobie się wylogowałam, żebyście...
No co za...
Co tu się stało?
Nie wiem. E, tu wybuchało T N T.
Wszędzie?
No.
Co to tam? Tam jest kart jakiś. Widziałam.
Nie, tam jest bedrock. Dobra. To chodź się pożegnamy ładnie.
To jest z bedrocka, czy to jest z obsydianu?
Obsydian. Chodźcie, popatrz, się pożegnamy. Także dzięki za oglądanie. To był The Walking Dead, żywe trupy.
No.
Niestety Uli się nie udało przetrwać w apokalipsie zombie, ale, ale trudno.
O, pierwsza rzecz po lewej, pamiętajcie.
Tak, napój szary. Dobra, także, także my się z wami żegnamy.
Kubek. <laughs> Mój ulubiony.
Tak, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
No.
Na razie i cześć.
No. Trzymajcie się i cześć!
Pa, pa.